Witam serdecznie. Dzisiaj propozycja obiadowa. Przygotujemy coś lekkiego. Będzie to ekspresowa zupa z bobem. Zapraszam. Do przygotowania naszej ekspresowej zupy z bobem potrzebne nam będzie pół kilograma bobu, trzy ziemniaki, dwie marchewki, pół szklanki zielonego groszku, jedna cebula, po jednej łyżce szczypiorku, koperku, jeden litr bulionu, po dwie łyżki masła i oliwy, sól i pieprz do smaku. Z połowy kilograma świeżego bobu wyszło nam tutaj tyle. On był ugotowany w osolonej wodzie, jest przestudzony i obrany i będzie czekał na swoją kolej. No to teraz pora na ziemniaki. Ziemniaki będziemy kroić po prostu w kostkę. Teraz marcheweczka. Nie jest duża, to w takie plastereczki. Hop. No teraz koperek przesiekamy razem ze szczypiorkiem. Hmm, cebulkę w kosteczkę. Ja to najpierw w takie. No i tyle, jeżeli chodzi o krojenie i to cała taka większa, grubsza robota. Teraz będziemy gotować. Pod garnkiem zapaliliśmy gaz. Taki średni płomień. I teraz wlewamy dwie łyżki oliwy. Ok. Dodajemy dwie łyżki masła. I za chwilę na to poleci cebulka. Na rozgrzany tłuszcz dodajemy cebulkę. Na wstępie lekko ją przesolę i chwilę podsmażę tak do zeszklenia. Jeszcze chwilkę i dorzucimy marchewkę. Minęła gdzieś tak minutka, jak smażyliśmy tą cebulkę. Dodajemy teraz marchewkę. I całość razem będziemy smażyć tak około dziesięć minut. No nie zapominamy od czasu do czasu po prostu to sobie przemieszać. No ja tak gotuję, gotuję. Upał zrobił swoje. Zapomniałem podać wcześniej, że do tej zupy też będzie potrzebna nam śmietanka. Gdzieś tak z dwie, trzy łyżki, trzydziestki, którą dodamy na sam koniec. No minęło te dziesięć minut, jak smażyliśmy tutaj cebulkę naszą z marchewką. Teraz dodajemy ziemniaki Groszek. Całość przemieszajmy. O, cyk. Zalewamy to bulionem. I całość będziemy gotować około dziesięć minut, aż nasze warzywka zmiękną. No już warzywka prawie miękkie. To teraz zupę dosolę. Weź tak z jedną łyżeczkę. Kręcimy soli. Dobra. Trochę pieprzu. Przemieszajmy. Dobra. No do śmietanki dodam tam z dwie łyżeczki gorącego wywaru. Przemieszam, żeby zahartować do zupy. Zamieszamy. Naprawdę zupa jest kurde ekspresowa. Dodajemy zioła, czyli koperek ze szczypiorkiem. Niech to nam się razem teraz przegotuje. Gdzieś z jedną minutkę. I zaraz dodamy bób, wyłączamy garnek i gotowe. Wyłączamy gaz pod garnkiem. Przesypujemy wcześniej ugotowany ten nasz bób i obrany. Przemieszamy. Słuchajcie, i zupa jest gotowa. Zupa gotowa w miseczce. To kosztujemy. Fajnie jest ją skropić sokiem z cytrynki. O. I kosztujemy. Mhm. Wspaniała. No kochani, wyszło pysznie, zdrowo, kolorowo. Jak się podobało, to zapraszam za tydzień.